Po wyśmienitych przygodach na wyspie Khorinis, w tamtejszej górniczej dolinie, mieście portowym czy Jarkendarze, Gothic 3 przeniósł nas na kontynent do centrum Królestwa Myrtany i należących do niego niegdyś krain. Trzecia odsłona serii przez większość uważana jest za najgorszą spośród trzech części, ale wielu fanów nadal uważa ją jednak za Gothica, co już jest dla niej na plus. Nie da się ukryć, że pomimo iż znacznie różni się ona od swoich poprzedników, Gothic 3 posiada swój własny, charakterystyczny klimat, na który składa się naprawdę świetny soundtrack, wolność oraz otwarty, różnorodny i według mnie piękny jak na tamte czasy świat. Nie ma się więc co dziwić, że i Gothic 3 ma swoich zwolenników, tym bardziej, że dla wielu dzisiejszych fanów zagranie w trzeciego Gothica było pierwszą stycznością z tą serią. Tak jak w pierwszej części mieliśmy do wyboru trzy obozy, a w drugiej trzy frakcje, podobnie w trzeciej części mamy do czynienia z trzema krainami o zupełnie odmiennych klimatach, faunie i kulturze. Pomyślałem więc, żeby zrobić o nich materiał, omówić je i stwierdzić, która z nich była według mnie najlepsza pod wieloma różnymi względami. Zresztą wyobraźcie sobie, że to wy przypłynęliście właśnie na kontynent z Wysp Południowych, Khorinis czy chociażby Archolos. Do której krainy byście powędrowali i gdzie zdecydowalibyście się osiąść i zamieszkać? Zapraszam do oglądania. Znany nam z trzeciej odsłony serii Gothic Kontynent podzielony jest na przynajmniej 5 znanych nam krain, spośród których podróżować możemy po trzech z nich: centralnej Myrtanie, pustynnym Varancie i skutym lodem Nordmarze. Ale oprócz tych trzech, na zachodzie za górami znajdują się jeszcze niezbadane dotąd nieznane krainy, a na północ od Nordmaru mieszczą się zamieszkiwane przez orków północne ziemie. Aby móc podjąć decyzję, która z trzech głównych krain jest najlepsza, przede wszystkim muszę je wam przedstawić. Dodam jeszcze, że w przypadku Myrtany będę brał pod uwagę dwie wersje tej krainy, okupowaną przez orków oraz będącą pod władaniem ludzi. Zacznijmy więc od centralnej krainy kontynentu, pięknej, obfitej w lasy, łąki i jeziora, Myrtany. Na terenach Myrtany mieści się Królestwo Myrtany, w którego skład wchodziły swego czasu również Varant, Nordmar, Wyspy Południowe oraz Wyspa Khorinis. Królestwo zostało założone przez pewnego Nordmarczyka pochodzącego z klanu Ognia o imieniu Rhobar, znanego później jako Rhobar I Święty. A dlaczego utworzył on to królestwo? Pewnego razu podczas jednej z jego wędrówek po Nordmarze ścigała go bestia Beliara. Rhobar próbował uciec i kiedy sądził, że mu się udało, potwór wpadł na jego trop, a młody barbarzyńca wpadł w jego pułapkę. Lecz kiedy w ostatniej chwili sięgnął za siebie, poczuł rękojeść miecza, po czym pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara jednym ciosem. Po tym wydarzeniu przemówił do niego sam Innos, wybrał go na swego sługę i nakazał mu zbudowanie królestwa dla niego. To był właśnie powód założenia na nizinach królestwa Myrtany. Po Rhobarze rządziło prawdopodobnie jeszcze kilku królów, ale o tym nie mam żadnych informacji, aż do kolejnego Rhobara, II, panującego w czasie trwania gier. W międzyczasie na terenach Myrtany, w sensie krainy, powstało wiele miast na czele ze stolicą i zarazem siedzibą panującego władcy Vengardem. Myrtana wydaje się prosperować całkiem dobrze oraz posiada swoją solidną gospodarkę, zapewniającą jej jako takie bogactwo. W końcu jej tereny są bogate zarówno w urodzajne ziemie idealne pod pola uprawne, jak i ziemie bogate w surowce. Wokół samego miasta Geldern znajduje się największa ilość kopalni na całym kontynencie i w dodatku jest w nich pod dostatkiem przeróżnych cennych surowców. Złota, żelaza czy siarki, a nawet zdarza się wykopywać tam cenne artefakty. W znajdującym się nieco bardziej na północy Silden prężnie funkcjonuje rybołówstwo oraz myślistwo. Tak więc Silden zaopatruje w ten sposób część królestwa w pożywienie i inne towary typu skóry czy trofea. W samym centrum Myrtany leży Montera. Spore miasto będące centrum handlowym krainy, ale też uprawnym i hodowlanym, dlatego pochodzi stamtąd duża część żywności, w którą wyposażani są obywatele tego kraju. Jakby tego było mało, Myrtana jest również świetnie przygotowana na zbrojne konflikty i nie chodzi tylko o atak, bo o armii powiem za chwilę, ale też o obronę, gdyż występuje tam kilka zamków zdolnych wytrzymać nawet wielomiesięczne oblężenia. Mianowicie są to stolica Vengard, wielka warownia paladynów Faring, kolejna warownia i zarazem siedziba paladynów Gota oraz istotny strategicznie, gdyż znajdujący się przy przełęczy do południowej krainy Varantu, zamek w Trelis. Na wschodzie przy morzu znajdują się też mniej istotne w porównaniu do reszty osady Cape Dan oraz Ardea, a pomiędzy miastami można trafić na sporą ilość farm, czy nawet obozy gońców leśnych na czele z druidami, ale ci zdają się nie ingerować w życie obywateli. Jeśli chodzi o myrtańską siłę militarną, to najbardziej charakterystyczną dla nich zbrojną jednostką są służący Innosowi słynni elitarni paladyni, którzy są nie tylko świetnymi wojownikami, ale też potrafią używać magii. Znacznie liczniejszą siłę stanowią niżsi rangą, ale również paladyni, nazywani po prostu rycerzami. Stacjonują oni głównie w Gocie i Faring, ale też chronią swojego władcę w Vengardzie. Być może pojedynczy osobnicy stacjonują w innych miastach, o czym może świadczyć chociażby to, że więziony w Cape Dan paladyn Wenzel mieszkał wcześniej w handlowej Monterze. Kolejnymi jednostkami są członkowie Gwardii Królewskiej. Doświadczeni wojownicy stacjonujący w stolicy, mając za zadanie przede wszystkim ochronę króla. Potem jest zwykłe wojsko będące główną siłą w trakcie konfliktów zbrojnych. Ich zadaniem jest obrona kraju oraz wierna służba, również, a może nawet przede wszystkim podczas podbojów innych państw, jak na przykład Varantu. Straż Miejska w czasie pokoju funkcjonuje oczywiście prawdopodobnie we wszystkich miastach, a w trakcie konfliktów zasilają raczej szeregi armii. W Gothicu 3 była też mowa o milicji, która mogła pełnić identyczną rolę w miastach. No i musi być jakaś flota, czego dowodami są pojawiający się w Gothicu 2 statek paladynów, czy fakt podbicia Khorinis i Wysp Południowych. Szkoda tylko, że w Myrtanie nie ma nawet żadnego portu, nie mówiąc już o stoczni. W tej krainie, szczególnie w stolicy, można spotkać również służących Innosowi i królowi najlepszych magów kręgu ognia.
Nieco inaczej wygląda sytuacja społeczna tej krainy w trakcie wydarzeń trzeciego Gothica, gdzie orkowie, którzy napadli na Myrtanę od północy, wygrali konflikt i zajęli wszystkie miasta poza stolicą, która jako jedyna, przynajmniej w swojej małej części, chroni się przed orkami, w czym pomaga im stworzona przez magów magiczna bariera otaczająca Vengard. Jeśli chodzi o resztę kraju, to z wielu dotychczasowych zwykłych obywateli orkowie zrobili służących im niewolników. Ale silniejsi ludzie, zdrajcy, służą im również w postaci najemników. Istnieją również walczący przeciwko okupantowi rebelianci, buntownicy, głównie byli żołnierze na czele z paladynami, ukrywający się w większych jaskiniach i lasach, planujący walkę z orkami, których dowódcy rządzą aktualnie tą centralną krainą. Orkowi dowódcy stacjonują w każdej osadzie, a na ich czele stoi wielki przywódca stacjonujący w Faring Khan, aktualny na początku trzeciego Gothica władca Myrtany. Jeżeli zaś chodzi o panujący w tej krainie klimat, to jest on zdecydowanie umiarkowany. Myrtana jest bardzo zielona, dosyć gęsto zarośnięta lasami pomiędzy miastami, ale występują tu również liczne łąki czy tereny górzyste, szczególnie na zachodniej i północnej granicy. Z kolei od wschodu kraina ta łączy się z morzem. Na południu od Myrtany mieści się największa znana nam kraina na kontynencie, gorący i piaszczysty Varant. Jeśli chodzi o historię tej krainy, to wiemy, że 1000 lat przed akcją gier krainę tę zamieszkiwali koczownicy, którym w pewnym momencie drogę wskazał wybrany przez Innosa wieczny wędrowiec, któremu potężny Bóg zamienił kostur w berło oraz mianował go panem tych ziem, jednocześnie dając mu moc, aby ten mógł powstrzymać sługi Beliara. Nie wszyscy koczownicy podążyli drogą Innosa i w ten sposób lud koczowników podzielił się na dwie części. Ci, którzy pozostali z wiecznym wędrowcem, stali się ludem Varantu, aktualnie nazywanym również pradawnymi. Wznieśli oni wspaniałe świątynie ku czci Innosa oraz wybudowali swoje miasta, których ruiny do dzisiaj znajdują się na tych ziemiach, często w pobliżu wspomnianych przed chwilą świątyń. W pewnym momencie pradawnym zaczął jednak przeszkadzać Beliar, który wezwał swoje plugawe istoty, a Adanos, widząc cały ten konflikt, zesłał na Varant powódź, która zmyła wszystkie istoty z powierzchni ziemi. W ten sposób upadła ta starożytna cywilizacja, a jej pozostałości do dzisiaj można zobaczyć na powierzchni pustyni Varantu. Jeśli chodzi o bardziej współczesną historię, to wiadomo, że 12 lat przed akcją gier narodem zamieszkującym Varant rządzili generałowie Gelon oraz Lukor. Lecz zostali oni pokonani przez myrtańską armię króla Rhobara II, na której czele stał znany nam świetnie generał Lee. Od tamtego czasu aż do wybuchu wojny z orkami pustynią rządził Rhobar, lecz utracił ją na rzecz Zubena i asasynów i to z ich punktu widzenia będę omawiał perspektywę zamieszkania w tej krainie, ponieważ o jej wcześniejszych mieszkańcach nie wiemy zbyt wiele, chociaż nie da się ukryć, że jej obywatelami są też będące w konflikcie z asasynami koczownicze plemiona, wyznające Adanosa, wspierane po części przez magów wody.
Na terenie Varantu wzniesiono sporo miast i osad, z czego trzy miasta, Bakarysz, Morasul oraz stolica i zarazem siedziba Zubena Ishtar, są naprawdę spore. Nie wiemy jednak, kto wzniósł większość z nich. Wiemy, że Ishtar i świątynia Beliara w Bakaryszu zostały zbudowane przez asasynów, lecz nie zgadza się to za bardzo z całą grową chronologią. Asasyni w końcu rządzą tym krajem dopiero od niedawna. Tak czy siak jest to zagmatwane i nie znamy tak naprawdę odpowiedzi na wiele pytań, więc wielu rzeczy możemy się jedynie domyślać. Zostańmy więc przy tym, że na pustyni znajdziemy wiele asasyńskich miast oraz ruiny starożytnego miasta Al-Shedim z wielką świątynią Innosa w centrum. Jeśli chodzi o miasta asasynów, to są to znajdująca się niedaleko przełęczy z Myrtaną malutka Braga, wspomniane już wcześniej wielkie miasto słynące z świątyni Beliara oraz wielu czarnych magów Bakarysz, osada Ben Erai, przy której znajduje się kopalnia złota, Ben Sala, częściowo zniszczona przez plagę ożywieńców, wioska Lago, słynąca z uprawy bagiennego ziela, ogromne Morasul, będące prawdopodobnie największym imperium handlowym na kontynencie, gdzie znajduje się również ogromna, słynna nawet poza granicami Varantu arena oraz stolica asasynów Ishtar, położona na południowo-zachodnim krańcu pustyni. Miastami rządzą głównie czarni magowie i wpływowi kupcy, będący zaufanymi ludźmi Zubena, niekoronowanego władcy Varantu. Lud asasynów wyznaje Beliara oraz kieruje się głównie żądzą zysku. Nie mają oporu do sprzymierzenia się z orkami, z którymi handlują, a wielu z nich zajmuje się również łapaniem i handlem niewolnikami. Asasyni to też znakomici handlarze, świetni złodzieje i nieustraszeni wojownicy, potrafiący walczyć m.in. dwoma mieczami naraz. Wydają się posiadać własną charakterystyczną kulturę, chociaż nie wiadomo, jak długa jest ich historia. Jeśli chodzi o gospodarkę Varantu, to jak wiadomo jest to pustynny kraj, więc nie ma tu zbyt wielu pól uprawnych, oprócz znajdującej się w Lago hodowli bagiennego ziela. Jest to jednak kraina bogata w surowce. Oprócz znajdującej się w Ben Erai kopalni złota, w Ben Sali znajdują się spore złoża żelaza, dlatego też osada ta, pod warunkiem, że nie znajdują się w niej ożywieńcy, słynie z produkcji broni. Ale Varant zamieszkany jest również przez wyznające Adanosa plemiona koczowników. Nie posiadają oni jednak zjednoczonej i zorganizowanej armii zdolnej obalić rządy asasynów. Niektóre z plemion porzuciły szlachetne ideały zgodne z wiarą w Adanosa i stali się zwykłymi, atakującymi wszystkich bandytami. Mieszkają oni najczęściej w jaskiniach lub rozstawionych przy oazach namiotach.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew. Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią. Beliar nie zna litości. Dla słabych nie ma zmiłowania, tylko ból i śmierć. Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić daninę. Bo czymże jest złoto w obliczu nieuchronnego gniewu Beliara? Gdy jego gniew sięgnie zenitu, będzie za późno. Wtedy wasze modlitwy nie zostaną wysłuchane. Tylko my, czarni magowie, wiemy, jak ubłagać jego gniew. Chronimy was, używamy naszej mocy, by zachować was przed jego gniewem. On zgniecie swych wrogów, wynagrodzi nas, bo jesteśmy jego ludem, my asasyni.
Na północy kontynentu znajduje się Nordmar, kraina mroźna, górzysta i pokryta śniegiem. Pomimo iż zajmuje ona mniejszy obszar od Myrtany czy Varantu, poruszanie się po Nordmarze przypomina wręcz błądzenie po labiryncie, dlatego też nie odczuwa się za bardzo tej różnicy w rozmiarze. Jeśli chodzi o historię tej krainy, to od bardzo dawna była ona zajmowana przez rodowitych Nordmarczyków, barbarzyńców, lecz 15 lat przed wydarzeniami z gier myrtańska armia króla Rhobara II zaatakowała Nordmar i zajęła te tereny, głównie w celu przejęcia i kontrolowania tamtejszych kopalń magicznej rudy. 5 lat później surowa zima zmusiła orków z północy do napadu na ludzkie ziemię i w ten sposób rozpoczął się wielki konflikt z orkami. W pierwszej kolejności zielonoskórzy podbili Nordmar, a wraz z nim słynne kopalnie. Po tym wydarzeniu myrtańscy żołnierze wycofali się z Nordmaru, lecz tamtejsi rdzenni mieszkańcy, barbarzyńcy, aż do czasów Gothica III prowadzą z nimi dalsze walki. Nordmarczycy są ludem honorowym i odważnym. Dzielnie stawiają opór napastnikom z północy, za co podziwia ich nawet wielki orkowy przywódca Khan. Charakteryzują się sporą siłą i wytrzymałością. W końcu są przyzwyczajeni do funkcjonowania w dosyć nieprzyjaznych do życia warunkach. Barbarzyńcy w przeciwieństwie do Myrtańczyków, asasynów czy nawet orków nie posiadają jednego głównego przywódcy czy króla, a są oni podzieleni na trzy klany, z których każdy z nich ma jednego wodza, władającego należącą do jego klanu osadą. Są to klan Wilka, Młota oraz Ognia. Klan Wilka jest osadą znajdującą się najbardziej na południu, niedaleko przełęczy do Myrtany. Ich symbolem jest lodowy wilk, być może dlatego, że członkowie tego klanu posiadają nawet oswojone lodowe wilki. Znajdują się tu przede wszystkim najlepsi na kontynencie myśliwi oraz drwale, dlatego też klan Wilka utrzymuje się głównie z handlu żywnością, skórami oraz drewnem, w które zaopatrują przy tym pozostałe nordmarskie klany. Co ciekawe, klan chroniony jest również przez dwa lodowe golemy, które barbarzyńcy pozyskali od maga Xardasa w zamian za rudę. Klanem Wilka rządzi, jak przystało na Nordmarczyka, potężny wojownik, przywódca Grim. Największą osadą w całym Nordmarze jest klan Młota. To właśnie tam znajduje się słynna w całym świecie Gothica kopalnia oraz huta magicznej rudy, które w trakcie wydarzeń trzeciego Gothica są niestety zajmowane przez orków. Osada słynie z najlepszych kowali i najdoskonalszego wyrobu oręża na całym świecie. Na dodatek tylko i wyłącznie w tutejszych piecach magiczna ruda podczas obróbki nie traci swoich właściwości i wykuwać w ten sposób potężne bronie z rudy potrafią tylko kowale z tego klanu. Oprócz tego osada słynie też z wyśmienitych poszukiwaczy złóż magicznej rudy. Mieszkańcom zdarza się oczywiście również polować, lecz głównym źródłem ich dochodu jest handel najlepszej jakości bronią. Dowódcą klanu Młota jest zarządca Tialf. Osadą najbardziej wysuniętą na północ jest klan Ognia, znajdujący się też przy okazji najbliżej klasztoru Magów Ognia. Historia wioski jest bardzo długa, gdyż została założona przez jednego z pradawnych, Akasze, który przywędrował do Nordmaru z Varantu. Z tego też powodu członkowie klanu Ognia bardzo szanują i dbają o pamięć swoich przodków. Z tego klanu pochodzi również słynny król i założyciel królestwa Myrtany, Rhobar I Święty. Być może dlatego też mieszkańcy tego najstarszego klanu są bardzo religijni i najbardziej wierni Innosowi. Mieszka tu również najwięcej zabójców orków. Mieszkańców osady w futra i pożywienie zaopatrują tamtejsi myśliwi i członkowie klanu ognia są również samodzielni, jeśli chodzi o wyrób broni. Innym korzystnym i dosyć specyficznym dla Nordmaru faktem jest też to, że jako znajduje się on blisko klasztoru, do klanu ognia zachodzą liczni podróżni i pielgrzymi. Co ciekawe, jest to też jedyny nordmarski klan, którego mieszkańcy hodują świnie. Ich dowódcą jest Nordmarczyk i zabójca orków, Kert. Jak już zdążyłem wspomnieć, czwartą osadą w Nordmarze, jeśli można to tak nazwać, jest słynny klasztor Innosa. A co jest w nim takiego wyjątkowego i co sprawiło, że założono go w tak niekorzystnym do życia miejscu? Otóż na jego terenie znajduje się jaskinia oświecenia, w której pierwszy raz objawił się i przemówił do Rhobara I sam Innos. Oprócz tego mieszkają tu również oczywiście magowie ognia i nowicjusze oraz znajduje się tu spora i bardzo bogata biblioteka. Jak pewnie zauważyliście, mieszkańcy Nordmaru mieszkają głównie w zbudowanych z drewna chatach, gdyż jest tego surowca u nich pod dostatek. Domy są dosyć małe i podobne do siebie, a gdzieniegdzie można dostrzec nawet kominki. Tereny Nordmaru są dosyć zawiłe i bardzo łatwo jest tam zabłądzić, a oprócz tego znajduje się tam mnóstwo śmiertelnie niebezpiecznych i negatywnie nastawionych w stosunku do ludzi orków, nie mówiąc już o potworach, lecz na groźne potwory można trafić w każdej krainie kontynentu. Na szczęście ludzkie osady w Nordmarze są dosyć korzystnie położone, dzięki czemu orkom nie jest tak łatwo ich zająć. Klimat jest oczywiście bardzo surowy, a jeśli chodzi o gospodarkę, to chyba wyczerpałem temat, opowiadając o tamtejszych klanach. W skrócie, Nordmarczycy utrzymują się głównie z myślistwa i górnictwa. Ich ziemie nie są zbyt urodzajne, przez co praktycznie nie występuje tam rolnictwo.
Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę? Bo mory to słabeusze. Nie zasługują na to, by władać tymi ziemiami. Opuściliśmy naszą ojczyznę i znaleźliśmy tu nowe królestwo. Niedługo ostatnia mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. Te parę mor, które wiedzą, co to honor, otrzyma odpowiednie stanowiska. Ale dla tchórzliwych buntowników nie będzie litości. Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Pokój nastanie dopiero wtedy, gdy zginie ostatnia z tych tchórzliwych mor. Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy.
No to skoro zaprezentowałem wam już wszystkie trzy krainy, nadszedł czas na uporządkowanie ich od najlepszej do najgorszej według mnie. Będę tu brał pod uwagę głównie klimat, gospodarkę, bezpieczeństwo i wszystko inne, co wpływa na standard życia w danej krainie. A, i przypominam jeszcze, że do rankingu będę brał pod uwagę Myrtanę w dwóch wariantach: wolną i okupowaną przez orków. Tak więc na pierwszym miejscu umieszczam Wolną Myrtanę, ponieważ jest to kraina z najbardziej przystępnym do życia klimatem, nie jest ani za ciepło, ani za zimno, ani za sucho, o czym świadczą piękne zielone krajobrazy i powszechnie rozwinięte rolnictwo. No właśnie, uważam, że w tej krainie jest również najlepiej rozwinięta gospodarka i to na wielu płaszczyznach. Można tam pracować w polu, przy hodowli zwierząt, jako myśliwy, kowal, górnik, handlarz, czy wspinać się na szczeblach kariery żołnierza. Jeśli chodzi o pracę, Myrtana oferuje zdecydowanie najwięcej możliwości. Poza tym ta kraina zdaje się posiadać największą i najsilniejszą armię, co gwarantuje jej bezpieczeństwo w przypadku napaści z Nordmaru czy Varantu. No chyba że na północy byłaby akurat wyjątkowo ciężka zima i niespodziewanie zaatakowaliby Myrtanę orkowie. Ale w tym przypadku mówimy o wolnej Myrtanie, więc to należy wykluczyć. No i w każdym mieście znajdują się pilnujący porządku strażnicy. Krótko mówiąc, w Myrtanie można wieść najbardziej spokojne życie, przeciętny Myrtańczyk ma najmniej zmartwień w porównaniu do mieszkańców Varantu czy Nordmaru i może sobie przebierać w różnych zajęciach. Drugie miejsce zajmuje Varant. W tej krainie klimat nie jest już tak przyjazny, ale według mnie nie jest tak źle jak w Nordmarze. Podczas pokoju powinno być to również w miarę spokojne miejsce, tu też można zajmować się różnymi rzeczami, myślistwem, handlem, rozwijaniem swojej kariery wojownika, czy nawet nauką w celu stania się czarnym magiem. Mimo wszystko trzeba tu uważać na koczowniczych rabusiów, chociaż w Myrtanie też zapewne bandytów nie brakuje. Ale gorzej jest za to z kwestią moralną. Chociaż z drugiej strony nie musimy od razu zostawać handlarzem niewolników ani rzucać się na koczowników. W Varancie możemy liczyć również na rozrywkę w postaci chociażby aren walk, no i dopóki nie ruszą na asasynów myrtańskie wojska, życie tam wydaje się być dosyć spokojne i wygodne, jeśli zadbamy o dostęp do źródła pitnej wody. Jeśli zaś chodzi o groźne potwory, to w każdej krainie na nie natrafimy, więc myślę, że pod tym względem nie ma co porównywać. Na trzecim miejscu na mojej liście znajduje się Nordmar. Klimat tej krainy zdecydowanie nie rozpieszcza jej mieszkańców i wydaje mi się najgorszy. Poza tym, w przeciwieństwie do Varantu, barbarzyńcy nie są narażeni tylko na atak Myrtany z południa, lecz również orków z północy. Na szczęście barbarzyńcy są silnymi wojownikami. No i jeżeli my postanowilibyśmy tam zamieszkać, również musielibyśmy być dobrymi wojownikami lub chociaż myśliwymi. Nie da się tam prowadzić życia rolnika, a nawet zawód kupca nie jest tam zapewne zbyt popularny. Jeśli chodzi o zajęcie, to jest tam zdecydowanie najmniej rzeczy do roboty, poza tym, jak już powiedziałem, jest zimno i cały czas trzeba się czymś zajmować, żeby przeżyć. Posiadają za to najładniejsze według mnie zbroje. Szkoda, że nie biorę tego niestety pod uwagę. Ostatnie miejsce zajmuje Myrtana, okupowana przez orków. Jeśli nie jesteśmy orkiem, życie tam nie jest zbyt kolorowe. Jako buntownicy musimy kryć się po lasach i cały czas żyć ze świadomością, że w każdej chwili możemy zginąć. Jako zwykli obywatele staniemy się niewolnikami w rękach zielonoskórych, a jako farmerzy i tak będziemy wykorzystywani niemal jak niewolnicy. Można ewentualnie zostać orkowym najemnikiem, jeśli sumienie nam na to pozwala, ale to oznacza, że będziemy musieli walczyć z naszymi dawnymi braćmi i siostrami, a orkowie i tak nie będą nas specjalnie szanować i w zasadzie to nie wiadomo za bardzo, jak długo będziemy mogli jeszcze liczyć na ich łaskę. Okupowana Myrtana, nawet pomimo sprzyjającego klimatu, jest więc według mnie najgorszym wyborem na osiedlenie się.
A co wy o tym sądzicie? Która kraina według was jest najlepsza i którą byście wybrali? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo to już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Tych, którzy jeszcze nie widzieli, zapraszam też do obejrzenia mojego filmu pod tytułem Który obóz w Gothic był najlepszy? Jakiś link powinien pojawić się w opisie i na końcu filmu. Oraz zapraszam jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Discorda, Instagrama, Facebooka i TikToka. Na razie.